Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w grze The Baby in Yellow. W kolejnej grze na jeden raz. Na jeden raz oczywiście w cudzysłowie, bo pewnie kiedyś będę ukończył tą grę. Tak samo jak tamtą pierwszą grę na jeden raz, chyba Metal się nazywała. W kwietniu się pojawiła. No i słuchajcie, to jest gra w sensie po prostu no jakieś małe dziecko na żółto, coś takiego. Bo Bobas na żółto, nie wiem. No i słuchajcie, tutaj mamy w ogóle noc pierwsza. The sitter, it's time to bed, już czas do łóżka. The child, dziecko, czy to jest to, o czym myślę, myślisz? Nie, ty myślisz, bo tu jest you, czyli ty, więc no. Ale słuchajcie, no od razu przechodzimy do gry, nie będziemy przedłużali. Dobra, już jestem. I teraz tak, noc pierwsza. Nakarm Bobasa, weź butelkę z lodówki. Że jak ten Bobas się na mnie patrzy. Spokojnie, już ci idę do lodówki, już. No ta, w kiblu, no na pewno w kiblu znajdziesz lodówkę. Co to jest? Nie, lepiej nie będę gasił światła. Nie, do śmietnika nie będziemy wkładali nigdy w życiu. I teraz tak, gdybym miał dziecko... O, już, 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 już. Słuchajcie, gdybym miał dziecko, może za jakieś 10 lat, to gdzie bym poszedł? No na pewno bym poszedł do łazienki, bo tam pielucha znaleźć.
I nic z tego. Get new marker, czyli co? Unlocked. A o to chodzi! Co robisz? Co ty robisz? Żebyś teraz wziął sobie łóżko. Żeby uciekł z tego łóżka. Kot. Teraz było światło chyba. Dobra, więc... Jeszcze mamy słowa. Dobra, idziemy. Teraz... Gdzie Free Soul? Gdzie jest Bobas? Bobasku. Zamknięte. Zamknięte. Co ty robisz? Ej, no kurde. Bobasku, to mnie zaczyna się nie podobać twoje zachowanie.
Jak ty mogłeś zgasić światła, wyjść z łóżka i jakimś cudem przyjść do... Znowu chill out, watch TV on the sofa. Czym się ładuje? O. Słuchajcie, mamy noc drugą. Niby. No ale słuchajcie, no. Ja nie, ja jestem, słuchajcie, jakby to powiedzieć, zbyt leniwy, żeby długie odcinki robić i do końca ukończać grę. Może kiedyś serię zrobię też z tej gry. Nie obiecuję, ale prawdopodobnie może się seria z tego będzie. No ale co, słuchajcie, ja wam na razie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, no i pa pa.